Cześć, witam Was cieplutko i zapraszam na film, w którym pokażę Wam dwa sposoby na przygotowanie złotego mleka, czyli cudownego, rozgrzewającego napoju, który sprawdzi się teraz w okresie jesienno-zimowym jako fantastyczny środek pomagający w walce z przeziębieniem. Możecie go stosować leczniczo albo profilaktycznie. Zaczynamy od głównego składnika, czyli kurkumy, która ma cudowne właściwości antyseptyczne, przeciwbólowe, działa jako przeciwutleniacz. Um, pomaga też regulować wagę, może być też naturalnym wybielaczem do zębów. I pierwszy sposób to przygotowanie pasty z kurkumy z jej proszku, tylko pamiętajcie o tym, że najlepiej jest otworzyć świeże opakowanie, bo wtedy ona ma najlepsze właściwości. I zaczynamy od um, dodania stu dwudziestu pięciu mililitrów wody do trzech łyżek kurkumy. E, następnie dodaję łyżeczkę pieprzu, a także dwie łyżki oleju kokosowego. I to wszystko mieszam, gotuję na małym ogniu i po mniej więcej siedmiu do ośmiu minutach ta pasta zaczyna gęstnieć. Następnie przekładam ją do słoiczka szklanego. E, oczywiście wszystko musi ostygnąć i taka pasta może stać w lodówce nawet do trzech tygodni. Następnie odmierzam odpowiednią ilość mleka, podgrzewam mleko i dodaję łyżeczkę takiej pasty, mieszam do smaku, możecie też dodać miodu i gotowe. Drugi sposób jest bardzo podobny, z tym, że będziemy wykorzystywać świeżą kurkumę, a także imbir, aby wzmocnić jeszcze bardziej jej właściwości. I ja też nie powiedziałam Wam wcześniej, że używam mleka roślinnego. Ja tutaj mam akurat migdałowe i trzy czwarte filiżanki podgrzewam w rondelku. Resztkę tego mleka, czyli jedną czwartą filiżanki, przelewam do naczynia blendującego. Wkładam tam mniej więcej czterocentymetrowy kawałek świeżej kurkumy, kawałek dość spory imbiru, łyżkę oleju kokosowego i także odrobinę pieprzu i to wszystko dokładnie blenduję. Tutaj możecie dodać cynamon, jeżeli macie ochotę na taki bardziej egzotyczny smak. Następnie dodaję łyżkę miodu manuka i przelewam podgrzane wcześniej mleko. Pamiętajcie, żeby ono nie było zbyt gorące, bo wtedy zabijecie wszystkie właściwości, między innymi miodu. I przelewam do filiżanki i napój jest gotowy do spożycia. Jest przepyszny, rozgrzewający i naprawdę serdecznie Wam polecam, abyście wypróbowali i stosowali go w zależności od potrzeb. Trzymajcie się, pa pa!